Y, Cześć, pozdrawiam Was y, z Olsztyna, z Muzeum Warmii i Mazur mm, y, na konferencji dotyczącej pożywienia tutejszego. Y, Miałem wykład. Przy okazji spotykam bardzo wielu ciekawych ludzi, między innymi dwie panie, które malują przystanki w kwiaty.
Przystanki autobusowe w kwiaty.
Autobusowy. Jak to jest?
Tak.
Jakie kwiaty malujecie? Kto wam za to płaci i w jakich częściach Polski to robicie?
E, Malujemy przystanki autobusowe, inspiruje.
Przepraszam, przedstawcie się może jeszcze, bo nie znam was, no.
Dobrze.
Ja jestem Rozalia, cześć. I to jest moja mama.
E, Nazywam się Ania Wojszel, prowadzimy pracownię Artystyczna Ekologia.
Ania.
E, Między innymi malujemy przystanki autobusowe e, w kwiaty, bo inspiruje nas e, przyroda, natura e, tutaj w Warmii i Mazur, ale jeździmy już po całej Polsce.
Natura.
Do tej pory pomalowałyśmy przystanków gdzieś koło 65.
Dokładnie.
Super, w jakie kwiaty?
E, Przeróżne e, kwiaty, maki przede wszystkim, bo one bardzo pięknie wyglądają na przystankach.
Maki, chabry, bławatki,
Chabry, wrotycze, e, m, przeróżnego łubiny, przeróżnego rodzaju e, trawy, e, turzyce, także to, ale nie tylko kwiaty.
łubiny. Przepiękne. I jeszcze zwierzęta, bo jeszcze leśne zwierzęta, czyli cała leśna
Dokładnie.
W... Jakimi farbami malujecie?
A nie możemy zdradzić.
Nie możecie, dobra, tajemnica.
To znaczy nie, malujemy przystanki, e, stosujemy farby, e, m, które są dostosowane do różnych powierzchni.
specjalne dostosowane.
Okej.
Malujemy na przystankach i metalowych, na drewnianych, i murowanych.
Aha, aha. Najbardziej odjechany przystanek?
Szalony. Nie wiem w sumie, który.
No.
Ostatnio y, zobaczycie na, na naszym Facebooku graficiary Warmiary. Przystanek ostatni, jaki pomalowałyśmy, to w Biskupcu, y, gmina Biskupiec.
To
Tam pomalowałyśmy nie tylko przyrodę, ale i architekturę.
Aha.
E, Wyszedł bardzo taki fajny, y, kolorowy, także y, zapraszamy.
A psylocypki maluje, malowałyście już na przystankach?
miałyśmy szalony.
Jakie, co takie?
Psylocypki, grzybki takie magiczne.
E, tak, mamy
Tak, są, są, są
Tak, macie, tak.
jeden, jeden przystanek, jest atlas grzybowy i tam są właśnie ten
jeden atlas grzybowy. I są.
Muchomory też?
też.
Muchomor też jest.
Super. No muchomor łatwo, nie?
Jak najbardziej, dokładnie.
Muchomor to jest łatwo. Czy jak was znaleźć?
Na Facebooku jako Ania Wojszel, ym, y, artyst, y, artystyczne malowanie przystanków, y, też y, na artystyczna ekologia, na, y, normalnie na strona internetowa, y, na Instagramie, na TikToku i na LinkedInie.
Dokładnie. Internetowa. Tak.
Zapraszamy!
Super, super. Może was zaproszę, pomalujecie u nas we wsi przystanek.
Super. Z przyjemnością
No, super.
Bardzo miło było y, pana poznać.
poznać.
Y, To było nasze y, jedno z wielkich marzeń, także się spełniło i odhaczamy.
Super. Zwłaszcza, że od dłuższego czasu pana obserwujemy i śledzimy wszystkie
Dokładnie.
Dziękuję bardzo.
poczynania.